Dzień dobry. Chciałem zaprezentować Państwu samochód, który pojawi się wkrótce w ofercie. Jest to Peugeot 3008 w najbogatszej wersji wyposażenia CROSSWAY. Samochód posiada silnik 1.6 120 koni diesel. A tutaj może pokażę, w tej wersji charakteryzuje się tu zewnętrznie, jest taki kompas. W środku ma dedykowaną tapicerkę skóra z alkantarą z takimi przeszyciami pomarańczowymi. Na klapie też tu jest naklejeczka z kompasem. Z uszkodzeń, no to tu jest taka kosmetyka, zadrapanie po jednej, po drugiej stronie, takie drobne ryski i na klapie bagażnika jest tutaj taki dołek. Tutaj wnętrze, skóra z alkantarą, monogramy na fotelach, tak samo z kompasem. Z aspektu technicznego samochód ma do wymiany tarcze, klocki przód, wymagają już wymiany, także też postanowiłem je wymienić. Tutaj mamy podgrzewane fotele. Posiada przebieg 189 007 km. Kontrola trakcji, pomiar miejsca parkowania. Tutaj mamy wyłączenie systemu start-stop, head-up display, nawigacja. A tu mamy roletę, jest szklany dach. Oczywiście to działa. Roletki w tylnych szybach. O, samochód naprawdę ciekawy, wyposażony. Zresztą robi robotę ta skóra z alkantarą. Tutaj macie fakturkę. Jest 6 października 2020 roku. Tutaj macie kit, czyli to jest pasek rozrządu z pompą wody, wymieniony przy przebiegu 175 945 km. Wszystko wykonane w ASO Peugeocie. Historia jest samochodu. Samochód posiada komplet dwóch kluczyków. Także to też fajna sprawa, jeżeli chodzi o wymianę tego rozrządu.